Święta Katarzyna ze Sieny. Dialog o Bożej Opatrzności, czyli Księga Boskiej Nauki. Przymusza mnie do tego moja nieoceniona miłość, przez którą ich stworzyłem, oraz modlitwy, pragnienia i boleść sług moich. Nie gardzę ich łzami, potem i pokorną modlitwą, lecz przyjmuję je chętnie, gdyż jestem tym, który im każe kochać i boleć nad zgubą dusz. Nie dostępują oni zwykle odpuszczenia kary, lecz tylko winy, bo na ogół nie są gotowi ze swej strony odpowiedzieć doskonałą miłością na miłość moją i sług moich. Ani też nie odpowiadają na ból moich sług goryczą i żalem doskonałym, lecz miłością i skruchą niedoskonałą. Przeto otrzymują odpuszczenie winy, a nie odpuszczenie kary, jak inni, gdyż to wymaga wzajemnej gotowości z jednej i z drugiej strony, to jest tego, który daje i tego, który otrzymuje. Ponieważ zaś są niedoskonali, niedoskonale przyjmują doskonałość pragnień tych, którzy wraz ze swym cierpieniem ofiarowują mi swe modlitwy za nich. Dlaczego ci powiedziałem, że otrzymują oni zadośćuczynienie? Otóż w sposób, o którym już mówiłem i poprzez środki wyżej wyliczone, takie jak światło sumienia i inne, stało się zadość winie, albowiem zaczynający poznawać wypluwają zgniliznę swych grzechów i tak otrzymują dar łaski. Są to ci, co trwają w miłości zwyczajnej. Jeśli dla poprawy przyjęli przeciwności, których doznali, i nie stawiali op- oporu zmiłowaniu Ducha Świętego, otrzymują życie łaski, wyzbywając się winy. Jeśli jednak jako ciemni nie uznają mnie i są niewdzięczni względem mnie i trudów sług moich, dary miłosierdzia mego zmieniają się w ruinę i potępienie. Co przypisać trzeba nie brakowi miłosierdzia, ani nie temu, co wyjednywał miłosierdzie dla niewdzięcznika, lecz tylko złości i zatwardziałości tego, który ręką wolnej woli okrył serce diamentowym kamieniem. Jeśli nie wzrusza go krew, nic go nie wzruszy.
Powiem ci jeszcze, że mimo zatwardziałości swej może on, póki ma czas, użyć wolnej woli, prosząc o krew Syna mojego. Tą samą ręką niech ją przyłoży do zatwardziałości serca swego, by skruszyć je, a otrzyma owoc krwi, którą został przez niego odkupiony. Lecz jeśli zwleka, to kiedy minie czas, nie będzie dlań żadnej pomocy, gdyż nie odniósł skarbu, który mu powierzyłem, obdarzając go pamięcią, aby chował dobrodziejstwa moje, rozumem, aby widział i poznał prawdę, oraz wolą, aby kochał mnie prawdę wieczną. To jest dar, który wam dałem i który winien wrócić do mnie, Ojca. Kto go sprzedał i przefrymarczył diabłu, temu da- diabeł daje wzajem zdobycze tego życia. Napełnia mu więc pamięć uciechami i nieczystymi wspomnieniami, pychą, chciwością, miłością własną, nienawiścią i odrazą do bliźniego, aż taki stanie się prześladowcą sług moich. Wśród tych nędz nieumiarkowana wola zaćmiewa rozum i człowiek otrzymuje smrodliwą karę wieczną, nieskończoną mękę, bo nie zmazał win swoich skruchą i odrazą do grzechu. Tedy widzisz, że cierpienie zmazuje winę przez doskonałą skruchę serca, a nie przez cierpienie samo, które jest skończone. U tych, u których skrucha jest doskonała, nie tylko zmazuje winę, lecz i karę, która jest następstwem winy. Natomiast, jak ci rzekłem, winę zmazuję u wszystkich, którzy wolni od grzechu śmiertelnego otrzymują łaskę. Ci zaś, którzy nie posiadają dostatecznej skruchy i miłości dla zadośćuczynienia karze, idą na męki czyśćcowe, gdzie kończy się ich oczyszczenie. Widzisz zatem, że pragnienie duszy zjednoczone ze mną, który jestem nieskończonym dobrem, czyni zadość mniej lub bardziej, zależnie od miary doskonałej miłości tego, który ofiaruje swą modlitwę i pragnienie, i według miary tego, który przyjmuje. Taką samą miarą, jaką ktoś daje mnie, ja wymierzę mu z mojej dobroci. Niech więc rośnie ogień pragnienia Twego i nie dopuść, iżbyś choć przez chwilę nie wołała do mnie głosem pokornym w ciągłej modlitwie za bliźniego. To mówię do Ciebie i do Ojca duszy Twojej, którego Ci dałem na ziemi, abyście mężnie cierpieli i byli martwi dla wszelkiej własnej zmysłowości.
Wielce miłe jest mi pragnienie znoszenia wszelkiej męki i trudu, aż do śmierci dla zbawienia dusz. Im więcej człowiek znosi, tym bardziej okazuje, że mnie kocha. Kochając mnie, poznaje lepiej moją prawdę, a im bardziej ją poznaje, tym bardziej odczuwa smutek i boleść nieznośną, widząc, że jestem obrażany. Prosiłaś, abyś cierpiała i karała cudze błędy na sobie i nie spostrzegasz, że prosisz o miłość, światło i poznanie prawdy, bo już ci powiedziałem, że im większa jest miłość, tym głębszy jest ból i męka. Boleść rośnie w miarę miłości. Powiadam więc, proście, a będzie wam dane. Nie odmówię nigdy temu, który prosić mnie będzie prawdziwie. Pamiętaj, że miłość Boga jest tak zjednoczona w duszy z doskonałą cierpliwością, że żadna z nich nie może zniknąć, by nie zniknęła i druga. Tak samo dusza, która chce mnie kochać, winna też najchętniej znosić dla mnie wszystkie męki, jakiekolwiek jej ześlę i jakikolwiek będzie ich rodzaj. Cierpliwości dowodzi się tylko w cierpieniach i cierpliwość jest nieodłączna od miłości, jak się rzekło. Cierpcie więc mężnie, inaczej nie okażecie, że jesteście ani że będziecie wiernymi oblubieńcami i dziećmi mej prawdy, ani też, że zasmakowaliście w mej chwale i w zbawieniu dusz. Oznajmiam ci, że tak każdą cnotę, jak i każdy grzech spełnia się za pośrednictwem bliźniego. Kto żywi nienawiść ku mnie, czyni szkodę bliźniemu i sobie samemu. Który jest głównym bliźnim, czyni mu szkodę w ogólności i w szczególności. W ogólności, ponieważ jesteście obowiązani miłować bliźniego jak siebie samego. Kochając go, winniście wspierać go duchową modlitwą, doradzać mu słowem i pomagać duchowo i docześnie w miarę jego potrzeby. Nie mogąc tego czynić w braku środków, miejcie przynajmniej dobrą wolę. Kto nie kocha mnie, nie kocha bliźniego. Nie kochając go, nie wspiera go. Nadto szkodzi samemu sobie. Pozbawia się mej łaski i jednocześnie szkodzi bliźniemu, bo pozbawia go jej, nie darząc go modlitwą i słodkimi pragnieniami, które winien ofiarować mi za niego.
Każde wsparcie, które się mu daje, winno wypływać z życzliwości, którą się dlań żywi przez wzgląd na miłość do mnie. Tak samo każdy występek dotyka bliźniego, bo kto nie kocha mnie, nie kocha i jego. Wszystko zło pochodzi stąd, że dusza pozbawiona jest miłości do mnie i do bliźniego swego. Nie mogąc czynić dobrze, w rezultacie czyni źle. A względem kogo tak czyni? Względem siebie samej i bliźniego, nie względem mnie, bo mnie nie może dotknąć szkoda, o ile ja sam nie uznam, że mnie uczyniono to, co uczyniono bliźniemu. Człowiek czyni sobie szkodę przez winę, która pozbawia go łaski, i nie ma nadto większego zła. Bliźniemu czyni się krzywdę, nie darząc go należną mu życzliwością i miłością oraz pomocą, do której ma prawo z uwagi na tę miłość, przez modlitwę i święte pragnienie ofiarowane mi za niego. Jest to pomoc ogólna, którą należy świadczyć każdemu stworzeniu obdarzonemu rozumem. Jest to przecież pomoc szczególna, którą winniście ludziom bliższym wam i żyjącym przed oczami waszymi. W tych warunkach powinniście wspierać jedni drugich słowem, nauką i przykładem dobrych uczynków we wszystkich okolicznościach, gdy widzicie bliźniego w potrzebie, radząc mu szczerze, jakby chodziło o was samych, i bez namiętności miłości własnej. Kto pozbawiony jest miłości bliźniego, nie da mu jej, lecz powstrzymując się, osobliwie mu szkodzi. Nie tylko krzywdzi bliźniego, pozbawiając go dobra, które może mu uczynić, lecz wyrządza zło i szkodzi mu ciągle. Jak? Oto w jaki sposób. Grzech popełnia się myślą i czynem. Grzech myślny jest popełniony, gdy człowiek nabrał upodobania do grzechu i nienawiści do cnoty, gdy oddał się zmysłowej miłości własnej, która pozbawiła go uczucia miłości należnej, jak się rzekło, mnie i bliźniemu. To poczęcie rodzi mnóstwo złych następstw, obracających się przeciw bliźniemu, wedle widzimisię przewrotnej woli zmysłowej. Niekiedy widzimy, że rodzi okrucieństwo w ogóle i w szczególności. W ogólności wtedy, gdy grzesznik widzi siebie i stworzenia w potępieniu, i w niebezpieczeństwie śmierci wskutek pozbawienia łaski. Jest tak okrutny, że nie pomaga ani sobie, ani innym miłością cnoty i nienawiścią grzechu. Owszem, okrucieństwo jego rośnie poprzez jego własne czyny. Nie tylko nie daje on przykładu cnoty, lecz w złośliwości swej oddaje się w służbę diabła, odciągając wedle swej możności stworzenia od cnoty i prowadząc je do występku. Takie jest okrucieństwo względem duszy tego, który staje się narzędziem odbierającym życie i zadającym śmierć. Okrucieństwa dopuszcza się grzesznik względem ciała przez chciwość. Nie tylko nie przychodzi z pomocą bliźniemu swojemu, lecz kradnie cudze, grabi dobro ubogich. Już to nadużywając posiadanej władzy, już to podstępem i oszustwem, każąc kupować dobro bliźniego, a często własną jego osobę. O nędzne okrucieństwo, dla którego będę bez miłosierdzia, jeśli ono samo nie zmieni się w litość i życzliwość dla bliźniego. Niekiedy rodzi słowa obelżywe, z których często wynika mężobójstwo. Niekiedy przywodzi bliźniego do nieczystości, która zmienia go w dzikie zwierzę pełne zgnilizny. I zaraża nie tylko jednego lub dwóch, lecz każdy, kto się zbliży do gorszyciela i z nim z zaufaniem obcuje, ulega zatruciu. Wobec kogo rodzi się pycha? Chcąc urosnąć we własnym mniemaniu o sobie, człowiek pyszny gardzi bliźnim, uważając się za większego i przez to samo go znieważa. Jeśli posiada władzę, pozwala sobie na wszystkie niegodziwości, okrucieństwa, aż do kupczenia ciałami ludzkimi. O najdroższa córko, bolej z powodu zadanej mi odrazy i płacz nad tymi zmarłymi, aby modlitwa zatriumfowała nad ich śmiercią. Oto widzisz, że zawsze, skądkolwiek by przyszły, wszystkie grzechy zwrócone są przeciw bliźniemu lub go dotykają. Inaczej nie byłoby nigdy żadnego grzechu, ani skrytego, ani jawnego. Grzech skryty jest wtedy, gdy nie pomaga się bliźniemu jak należy. Jawny jest, gdy rodzi występki, o których mówiłem. Zaiste więc jest prawdą, że każda obraza mi wyrządzona dotyka mnie za pośrednictwem bliźniego.